Wiecie co? Mnie to już powoli denerwuje. Ci wszyscy marketerzy. Wchodzisz na Insta na przykład i wyświetla ci się mnóstwo reklam. No okej, to zrozumiałe, ale żeby chociaż wnosiły one coś ciekawego. Zobaczcie reklamy telewizyjne produktów na początku lat 2000 na przykład. Nie macie wrażenia, że teraz są one tak jakby wykastrowane? Popatrzcie na reklamy Doritosów albo Coli.
You're eating Doritos? He's eating Doritos on my ultrasound. Do you see what I have to do? I know. Give me that.
Powiecie, że to Stany. No dobra, to zobaczcie na coś z polskiego podwórka.
Ale no właśnie, dlaczego? Przecież cię nie ograniczał.
I dawał ci, wiesz, poczucie stabilizacji.
Racja, mogłaś ściągać co chciałaś, ile chciałaś. A ten nowy, sama mówiłaś, że to krótkodystansowiec.
Ojej. I podobno ma małego transfera. Basia wróciła po rozum do głowy.
Gdzie jest ta kreatywność? Nie wystarczy dobrze się ubrać, pokazać drogi zegarek, rzucić paroma statystykami, przedstawić swoją ofertę, a na samym początku zadać pytanie typu czy jesteś przedsiębiorcą i brakuje ci klientów? To samo w przypadku reklam telewizyjnych. Albo bezpłciowo przedstawiają reklamowany produkt, o czym zapominasz jakąś sekundę po obejrzeniu, albo teraz jest moda na śpiewane lub rapowane reklamy. Pamiętajcie, że jeżeli coś komuś wyszło, to nie znaczy, że wyjdzie i wam. Marketing wirusowy jest nie do powstrzymania, to fakt, ale tysiące tych samych filmów w wykonaniu różnych firm, no to aż się chce wymiotować. Wszystko byleby tylko wstrzelić się w panujący viral. Zróbmy coś, co będzie jakkolwiek kreatywne, dowcipne, prowokujące, cokolwiek, co budzi jakieś emocje. Reklamy mogą być super, ale żeby nawiązywały one do jakichś elementów popkultury, do jakichś zdarzeń, wypowiedzi, niech wnoszą coś jeszcze zupełnie innego, prowokującego, czy to zabawnego, wywołującego refleksję. Po prostu niech to będzie jakieś. Uwielbiam marketing i potencjał, jaki w nim tkwi. Bardzo dobrze, że coraz więcej przedsiębiorców zdaje sobie sprawę z konieczności inwestowania w marketing, ponieważ teraz sam dobry produkt się nie obroni, ale przez to cały ten obszar idzie w masówkę, zatracając przy tym to, co w marketingu jest najciekawsze i podstawowe, czyli kreatywność, fantazję i chęć zrobienia czegoś, co wywoła wrażenie. Zróbmy coś więcej niż tylko krzyczące banery.